Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie, sorry, na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z kolejnym przekazem. Myślcie sobie o tej osobie, faceci. Czy ona chce, żebym jej się oświadczył? Dlaczego chce? I dlaczego mnie naciska? Może tak? Co by sprawiło, żeby się w końcu uśmiechnęła? Już Wam mówię. Czy ona chce, żebym się jej oświadczył? Już Wam mówię. Powiem Wam tak, ona bardzo mocno Was kocha, ale ona chce już stabilizacji, bo ona jest, wie czego chce, mimo że Wy się zamykacie w sobie, tak? Ponieważ nie jesteście gotowi, boicie się odepchnięcia, że coś tam się popsuje w związku. To normalne jest, także to są lęki normalne. Ona chce stabilizacji i ona będzie Wam wierciła dziurę w brzuchu, żebyście się jej oświadczyli, bo ona wtedy jest taka nerwowa, nie wie na czym stoi, słuchajcie. To jest normalne, faceci, odruch, tak? I bardzo by chciała. Co by jej sprawiło uśmiech? No, powiem Wam szczerze, jakbyście się wzięli ze siebie w garść, powiedzieli stanowczo, oświadczyli się jej, pokazali, że ją kochacie, tak? Skromnie, fajny, mały gest. Wtedy dziewczyna, kobieta jest inna, bo wtedy widzi, aha, no, czyli nie robisz sobie ze mnie żartów, tak? Mimo że się boicie, nie jesteście gotowi, to się nie bójcie, bo tylko to są oświadczyny, tak, z miłości czy coś tam. Także wiecie, to jest normalny, słuchajcie, odruch. Wtedy, a uwierzcie mi, że jak się oświadczycie jej w końcu, to uwierzcie mi, że pokażecie, że jej zależy, że Wam na niej zależy i zyskacie święty spokój, drodzy faceci. Także taka mała kobieca rada. Tak. Pamiętajcie, kobieta jest szczęśliwa, gdy ma na imię mama i żona. Także jeżeli Was faktycznie, słuchajcie, kocha, bo tu pokazuje, że Was bardzo kocha, woli męża, zamiast woli spędzać fajnie czas, woli założyć rodzinę, woli męża z rzędę, bez urazy oczywiście, tak się pośmiejemy między sobą, a Wy wolicie z rzędę kobietę, no to na co czekać, prawda? Jeżeli jesteście jej pewni. Czyli tak, więc teraz, drodzy faceci, na pewno chcę, żebyście się jej oświadczyli, bo Was bardzo mocno kocha. I to jest jej marzenie, tak? No jak normalne, jak każdej kobiety marzenie, tak? Dlaczego kładzie naciski? No bo już Was kocha i po prostu ona jest w niepewności, ona się staje nerwowa, ona się staje wredna dla Was, bo czuje po prostu, że ją kochacie, ale tak jakbyście nie byli gotowi, się nie bawili, tak? Była taka mini zabawka, jesteś, bo jesteś, tak? Tam z oświadczynami. Dla niej to jest bardzo ważne, dla Was to jest tylko taki dodatek, nie? A dla niej to, słuchajcie, bardzo ważne i będzie na Was zła, będzie na Was się denerwować, jak to pokazuje, tak? Trójka. Dopóki tego nie zrobicie. Uwierzcie mi, oświadczycie się jej, będziecie mieli święty spokój, ona będzie spokojniejsza. Zobaczcie, jak się zmieni wtedy z tego względu, gdyż po prostu będzie miała GPS na palcu. Aha, jestem jego już bez odwrotu, wziął to, co ma, tak? Widziały gały, co brały, co chciały, kogo chciały, z kim się użerały. Także wiecie, to jest po prostu normalne. I czy odpuści, jak jej się oświadczy? Zaraz zobaczymy sobie przy okazji. Tak, powiem Wam szczerze, jeżeli będzie miała GPS na ręku, to odpuści Wam, bo ona wtedy będzie wiedziała, że jest ważna dla Was, tak?
No i też musicie ograniczyć pracę, tutaj imprezowanie, bo jeżeli wiecie, czego chcecie, no to musicie bardziej w stabilizację iść, tak? Bo to już nie jest zabawa, ona o was bardzo mocno kocha i myśli poważnie. Ale wiecie, to jest tak jakby nie, długo będziecie w niepewności trzymać, no to wiadomo. To jakieś, jeżeli jesteście na tyle dojrzali, ładując się w ten związek, robiąc jej nadzieję, tak, to po prostu musicie być na tyle dojrzali, żeby teraz wziąć odpowiedzialność ze swoje ja i po prostu to zrobić, tak? Także nie bójcie się, bo ona was na pewno nie wyśmieje, bo ona na to, o, widzicie, nie wyśmieje was, bo ona, to jest zawieszenie, ona na to czeka. Także jak się oświadczycie, to uwaga, gwarantuję, zyskacie spokój. Wtedy nie będzie czuła, bo tak to będzie tak. Nie kochasz mnie, zdradzasz mnie, jak to kobiety, tak sami wiecie o tym. <laughs> A bo mnie zdradzasz, bo ci nie zależy, bo jestem zabawką, bo mnie nie kochasz, bo wolisz inną, bo mnie zostawisz. Zobaczy GPS-a, mówię wam od razu, będziecie mieli ciszę, spokój w domu i normalnie jak makiem zasiał. I wtedy pamiętajcie, zyskacie święty spokój, bo tu tak pokazuje, że jeżeli się oświadczycie, będziecie na to, mimo że nie jesteście gotowi, się boicie, to nie macie czego się bać, bo ona was kocha i was nie wyśmieje, tak? Także widzicie, skromnie, fajnie i po prostu będzie dobrze, wyjdziecie na prosto i pokażecie, i wyzyskacie spokój. Tylko wiecie, nie dla żartów to oświadczyny, tylko na poważnie, skromnie, fajnie i wtedy zobaczycie, że dużo się w waszym życiu zmieni, dużo, bo wtedy zobaczy, że, mówię wam to jako kobieta, wtedy zobaczy, że już nie traktujecie jej jako zabawki, tak, że na przykład, o Jezu, jestem twoją zabawką, jak to czasami my tak robimy, tak, że na przykład, o, pewnie się mną bawi i to nie myśli poważnie, nie? Mówię wam to jako kobieta, drodzy mężczyźni, także weźcie to do siebie na klatę, panowie dorośli, tak? I po prostu zabiegajcie o to, tak? I po prostu oświadczcie się tej osobie i po prostu wtedy tylko, wiecie, tak mniej więcej możecie ją wypytywać, wtedy po prostu dopiero się zdziwi. I powiedzcie tak, wtedy możecie powiedzieć tak, no nie kocham cię faktycznie, miałaś rację, pierścioneczek pokazujecie, proszę bardzo, oto dowodzik, uwierzcie mi, wtedy dopiero zmieni, nie to, że zdanie, wtedy dopiero się zatka, że tak powiem, wyciszy, pojawi się na 100%, co, i zobaczcie, że będziecie mieli święty spokój. Także jak je kochacie, to to zróbcie dla świętego spokoju. <laughs> Trzymajcie się, cześć!